Jak wyglądał proces tłumaczenia dokumentów podczas zakupu nieruchomości we Włoszech? Ja mogę powiedzieć, że wciąż jeszcze stosunkowo niedawno kupiłam nieruchomość we Włoszech. Było to mieszkanie kupione na firmę i w związku z tym zakupem niezbędne było wykonanie tłumaczeń kilku dokumentów. Jakie to dokładnie były dokumenty? Potwierdzenie z sądu o wpisaniu spółki do KRS-u, odpis aktualny z rejestru przedsiębiorców, czyli tzw. odpis z KRS, oświadczenie o nieprowadzeniu bądź też o prowadzeniu działalności na terenie Włoch oraz umowa spółki. Wszystkie te dokumenty przetłumaczyła dla nas tłumaczka przysięgła, którą znaleźliśmy po prostu za pośrednictwem internetu. I jeszcze na koniec powiem, że zdobycie tych wszystkich dokumentów, które mieliśmy przetłumaczyć, też nie było skomplikowane, ponieważ większość z nich albo po prostu mieliśmy już od momentu założenia spółki, albo też ten wypis aktualny z KRS-u pobiera się po prostu na jedno kliknięcie, więc też nie ma problemu.